I jeszcze z tej samej klasy, bo mamy mnóstwo kandydatów, bo bardzo aktywna klasa trzecia jest w tym roku. Karol Stanisz i Karol będzie przemawiał w swoim, tutaj zabierze głos w swoim imieniu i w imieniu Janka Kunickiego, który też no bardzo chce tutaj zostać samo, wybrany do samorządu, tylko niestety zachorował dzisiaj. Więc Karol, robisz za dwóch teraz.
No, jak już pani tutaj powiedziała, niestety nie ma drugiego kandydata, który ze mną występował, co jest bardzo smutne. Życzymy mu powrotu do zdrowia. Ale jestem w tej szkole od ponad dziewięciu lat i nigdy nie widziałem tylu nowych twarzy w tej szkole. Naprawdę, jest naprawdę bardzo dużo tutaj nowych osób. I chcemy, żebyście w tej szkole czuli się komfortowo, żeby słowo szkoła zamienić na dom, taki drugi dom, w którym będziecie mogli czuć się naprawdę wolni, przyjemni. Będziecie mogli chodzić do szkoły z uśmiechem na ustach, tak jak ja kiedyś robiłem. To był nieźle. Ale w tej szkole widziałem naprawdę wielu ludzi, którzy próbowali wprowadzić dużo zmian. No i jak widzicie, poskutkowało tak naprawdę, że jest już budowane boisko i nie mam w zasadzie nic przeciwko temu, że na przykład te oto dziewczyny tutaj rzucały was y, cukierkami, ci papierem, to, papierem toaletowym, coś w tym stylu. Bo wszyscy jesteśmy rodziną, jesteśmy w szkole i powinniśmy być dla siebie jak rodzina, być dla siebie mili, być razem, pomagać sobie wzajemnie. Dlatego jeśli macie jakikolwiek problem, naprawdę, samorząd zawsze wam pomoże. Nieważne, co się stanie. Naprawdę nie wyobrażam sobie lepszej szkoły, do jakiej bym mógł chodzić, bo szkoła jest najważniejszą częścią naszego życia i naprawdę kształtuje naszą przyszłość. I nie ma tu naprawdę wiele rzeczy, które chciałbym zmieniać, ale chciałbym niektóre rzeczy też zwrócić. Na przykład automat z batonami. Kto chce jeść w tej szkole? Teraz, kiedy będziecie głodni, będziecie mogli coś zjeść nareszcie. Także nowe, także nowe targi rzeczy używanych. Jeśli szukacie jakichś starych kart Pokémon, nie wiem, cokolwiek, co chcecie naprawdę kupić, a tego nie możecie znaleźć, będziecie mogli to zrobić w szkole, ponieważ tutaj każdy może wystawić rzecz, która według niego ma jakąś wartość, wystawić cenę. Będziecie mogli to sprzedawać i naprawdę będziecie mogli te rzeczy, które przywracają wam pamięć, kupić w szkole.
Z racji, iż szóstka czy piątka ludzi w samorządzie nie może wymyślić tyle pomysłów, ile wy możecie tutaj wymyślić, bo was jest to naprawdę dużo, prawie dwieście osób w tej szkole. Więc założymy skrzynkę, do której będziecie mogli wrzucać wasze pomysły. Samorząd to rozpatrzy i będzie próbował je zrealizować. Tylko nie wrzucać papieru do tej skrzynki. Toaletowej.
To na czym mamy pisać? Mamy nie wrzucać papieru, to na czym pisać? Kartki są z papieru.
Chodziło mi, chodziło mi o papier toaletowy. Więc jeśli chcecie, żeby szkoła była dla was jak dom, zagłosujcie na mnie, Karola Stanisza i na Janka Koneckiego. On jest naprawdę, to jest najlepszy człowiek, jakiego poznałem. Jest naprawdę jest bardzo utalentowany, jest niemalże geniuszem i uważam, że on nie może nic w samorządzie zrobić lepiej. Dziękuję.